Dzień dobry, cześć, czołem, kluski z rosołem. trzynastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sytuacja jest poważna. Jestem tutaj, chociaż nie wiem, może nie powinienem tutaj być. Straszne rzeczy się dzieją, chciałem zaraz, zaraz wam to pokazać. Nie tylko tam w tej miejscowości na, miejscowości na W, tutaj również. Zobaczcie, patrzcie. Miotła, miotła spadła. Panie Królik, Panie Królik, gdzie pan tutaj jest? Chciałbym porozmawiać z tym królikiem. Panie Królik, pan opowie, jak te miotły spadały tutaj. Jak pan to przeżył? Proszę nie robić min tym nosem, tylko opowiadać, bo jest pan teraz na wizji, w telewizji polskiej, w telewizji Republika i wszystkich telewizjach, które opowiadają T T. Czy był już tutaj u pana pan Kierwiński? Czy był pan minister? Pytam się. Panie Królik, Panie Królik, proszę się nie chować. Czy był, czy kontaktował się z panem pan minister Kamysz i minister Kierwiński? Jak widzicie, królik jest jeszcze teraz w szoku. Wszystko po tym, po tym zdarzeniu tutaj. Jest, wyszedł. Wyszedł. Panie Królik, jak pan zapatruje się na ćwiczenia przy białoruskiej granicy? Pan powie, pan wie o tym najlepiej. Ty ruska onuco, nie chcę rozmawiać. No nie, proszę państwa, tak więc kończymy transmisję, bo boimy się kompletnego nalotu, kompletnego, konkret, następnego nalotu. Proszę zobaczyć, tak spadło. Leciało tutaj. Tak, Holendrzy nie zestrzelili tego. Przez przypadek nie trafili w tamten dom, ani samochód. I może to takie szczęście. O Jezus, muszę się wyłączyć, bo coś się w nadajnikach włączy.